To już szesnasta gala, a ja wciąż czuję te elektryzujące emocje. Nie wiem, czy ty, Michał, masz to samo.
Mam to samo, ale nie przyszliśmy tutaj pierdolić. Oficjalnie otwieram galę Fame szesnaście i klasykiem zróbcie wielki hałas! Jestem e, trochę zawiedziony Natanem, bo co innego mi mówi przed galą, mówi mi, że tam wiesz, że wyjdzie, będzie napierdalał, że jest kozakiem i tak dalej. No, no a potem wychodzi na to jeszcze Amadi Ferrari, stary piosenka przed, na wejście, moja, y, no i wiesz, no te, zawodnik, który no, obiecuje dużo, a potem widać, co się dzieje.
Co?
No, przecież Amadi, Amadi Ferrari, on No tak, nie słyszałeś tego?
On do tego wychodził? Nie, skręcasz mnie.
Nie wkręcam się.
Naprawdę Wychodził?
No tak.
Jakby mi się słuch wyłączył ogólnie i wszystko, jak wchodziłem na tym, zapomniałem, do takiej muzyki nawet wchodzę. Zajebiście się czuję. Dalej bym napierdalał, jakby było więcej rund. Szkoda, że nie było więcej, bo jestem psycholem i się tak nakręciłem. Daro zjeb na przykład, ja chcę bez limitu czasowego. Jak z Dubiel, kurwa, z Błońskim. Chcę go nakurwiać po prostu, Daro Lwa.
Kolejny pojedynek, w takim razie poprosimy e, kartę walka, jest to Daro Lew, e, z tego co się nie mylę. Tak, Daro Lew kontra Filipek, dokładnie, czyli słynny Ra, tak jest. W takim razie, kochani, oglądajcie Fame M M A szesnaście, lecimy!
I jeszcze, jeszcze chwila, jeszcze chwila, chwila, jeszcze głośne łana, czy cztery.
No to dawaj, lecimy.
Trzy, ale ty też.
Tak.
Trzy, cztery.
Panie i panowie, komentatorzy w strachu. Wow!
Ale kurwa, wyobraź sobie, jaki plot twist, jakby Daro Lew teraz pas, kurwa, wywalczył no. Przez kilka walk, nie?
Dobij go, dobij go, tak, tak! Tak, kurwa!
Walcz o drugą rundę, walcz o drugą rundę!
Daro, zostało parę sekund!
Jest Dariusz w grze!
Koniec!
Nie ma, koniec walki!
Sędzia nie pozwala! Sekund. Daro oczywiście jest zły, ale chodzi o to, że się kpią.
Ej, ale ja uważam, że jak sędzia chce przerwać, a zawodnik chce się bić, to na frikowych federacjach powinni pozwalać się bić, kurwa.
I usuwać sędziego.
Że na swoją odpowiedzialność idziesz się prać dalej.
No.
Filip Filipek Marcin!
Ależ podekscytowany teraz Filip skakuje tutaj na klatkę.
Trudno takie, nie ma co tutaj e, walczyć z sędziami. Filipek trafił, tyle. Gratuluję mu.
Daro ma coś takiego, że może on ma zaburzenia błędnika, nie wiem, że łatwo jest go znokautować, nie?
No bardzo, o właśnie, zaburzenie błędnika. No chyba, że kolekcjonuje przegrane.
Dzień dobry, jak się podoba gala dotychczas?
E, super, tylko mój faworyt Daro Lew niestety przegrał.
No niestety.
Chciałem usłyszeć Pasikonika drugi raz.
Ale, ale powiedz, wygrywał, tą pierwszą rundę.
Dwa razy na dzień to jest...
nagle co się wydarzyło?
Wygrywał, ale Z Darem jest taki problem, Że tak powiem, się znamy, bo zresztą on jest ze, ze Śląska też.
Aha.
On ma taki problem, że jak dostanie cios, to po prostu się psychicznie łamie.
Dzięki wszystkim za doping. E, dziękuję mojemu przeciwnikowi za walkę. Konferencję uważam, że daliśmy najlepsze. Walka też była spoko. Słuchajcie, plan na walkę był prosty. Dać się na początku wystrzelać Darowi, a potem e, wjechać seriami. Myślę, że to się udało. Jak ktoś myśli, że walka była ustawiona, no to jest pierdolnięte, a na pewno nie była ona ustawiona z mojej strony.
Co dalej? Bo to nie będę pytał o walkę teraz. Chciałeś potoczyć ją w stójce, nie udało się. To co dalej?
No tak jak powiedziałem, wszyscy myślą, że jestem stójkowiczem, a ja jestem full M M A. Jest pewien skurczybyk malutki, Kamil Leszczyk. Wiem, że gdzieś tu się szczurze chowasz. Chodź tu i pokaż się. Chcesz się sprawdzić w M M A? To zapraszam zobaczyć, co to jest M M A.
To jest niesamowite, że tak na bieżąco płyniesz i wymyślasz to wszystko.
Nie, no, spora część społeczeństwa myśli, że jestem jakimś tam mm, przygłupem, a ja w rzeczywistości pozwalam im czasami tak myśleć. Jelka śnoka nożka. Jeheta Amadeusz, waheta du.
Monsieur, comment ça va?
Kudomoi, kudomoi.
Meanwhile.
Super, zapraszamy. Greg z Twittera. Dzień dobry.
Siemanko.
Ty?
Mateusz.
Cześć. Dzień dobry, witam serdecznie, cześć. Zapraszamy. Tutaj siadaj, bierz sobie mikrofon, bo bez mikrofonu się nie będzie słychać.
Co tam u ciebie? <laughs> Jak się zapatrujesz na ewentualną walkę?
Według mnie, jeśli, jeśli ja mogę walczyć ogólnie, mogłem walczyć dzisiaj nawet, nie? Ale nikt mi nie złożył takiej propozycji, więc to, są,
Jasne.
A trenujesz?
to jest tylko nasza gadka.
Tak.
Trenuję, trenuję.
A ile lat? I co?
To jest ciężkie. M M A, ale to jest ciężkie takie, wiesz, do ile lat, bo dziesięć lat temu trenowałem chwilę, później, wiesz, wyjechałem z Polski tak. I teraz w tym roku sobie znowu trenuję i to tak, wiesz.
Chcę powiedzieć, co się tu wydarzy.
No.
Tak?
Idzie tańcula, zaraz wyjdzie wiewiór i da mu ten, i da mu, albo ludzie się dowiedzą, to nie.
Jeżeli pozwolicie. Tutaj prezes Polskiego Związku Freak Fightów, a tutaj wiewiór w dość em, ciekawym anturażu. O co chodzi?
Ponieważ tańcula jako prezes Polskiego Związku Fighterów jest chujowy! Trzeba go usunąć! Ja chcę kandydować na prezesa P Z F F! Kurwa, znowu jest taki przegłos, że brzmi, jakbym był najebany, ale mam wyjebane, kurwa, mam dla ciebie oświadczenie!
Ja, Arkadiusz Tańcula, oświadczam, że po przegranej, aha, okej, walce z Maksymilianem Wiewiórką ustępuję ze stanowiska samozwa-, ale ja się nie nazwałem, to mnie ludzie tak nazwali, prezesa Polskiego Związku Freak Fighterów. Oczywiście. Proszę bardzo.
Przez J, przez J.
Dobra, jebać! Jebać! Podpisał! Nadchodzi kres dyktatury tańculi! Czas wolnych związków freak fighterskich! Stop z dyktaturą tańculi! Precz z dyktaturą tańculi!
E, słuchajcie, bijemy się osiem cztery, jak wygram, rewanż o siedem siedem.
Spoko, ale najpierw zawalczę jeszcze z kimś siedem siedem. Dobra, jebać, już nic nie mówię. I chuj.
Kinga, biją się tam, uważaj. Kurwa, gdzie jest ochrona, człowiek?
Patryk Bandura Bandurski!
Zróbcie hałas dla Alana za duże serce! Alan! Alan zapomniał o jednej rzeczy. Że Braveheart waleczne serce na końcu filmu ginie.
No niestety, jak, jak niektórzy z was, znaczy większość z was, z tego co zauważyłem, nie oglądało Bravehearta, ale zostawiłem te przysłowiowe serce i mam nadzieję, że żeśmy kurwa nacieszyli tą walką wasze oczy i spełniliśmy wasze oczekiwania. Tak więc dziękuję Bandura. Jest i Denis. Denis, zbroję się na ciebie. Zbroję się na ciebie. Dobra, przysłowiowe mm, puu, do farmazona.
Dziękuję bardzo.
Ja myślę, że on nie zostawia serca w oktagonie, tylko resztkę szarych komórek w oktagonie zostawia. Dlatego to później gada jak jakiś neandertalczyk na wywiadach. Pokazał serducho szczególnie w trzeciej rundzie, wiedząc, że przegrywa dwie i tańcząc i pokazując, że ale jest Mohamedem Ali, zamiast walczyć, ruszyć na rywala. Prostytutki uprawiają, e, że tak to nazwę, miłość za pieniądze, a on na przykład dostaje wpierdol za pieniądze, co nie? Czyli taka, można powiedzieć, że mę- męska dziwka.
Pasut jak zwykle przygotował show i on by chciał, żeby razem wszyscy z nim wykrzyczeli, aby Muran wylądował na Uranie.
Robert Sutonator Pasut!
Nie to, żeby się tłumaczyć, ale Robert widział to samo. Tu się, prawda, do tej walki zostałem dopuszczony. Tak, zakażenie się wdało już tydzień temu. No cóż, wilcze prawo Roberta dostrzegł to już parę dni temu. No i okopał tą nogę.
A co się stało? Co tam masz z tą nogą, Jacek?
No tam się wdało zakażenie, rozlało się zakażenie, zapalenie jest w wyniku tak nieszczęśliwego lokika. No cóż, no stało się. No cóż, no. Był skuteczny.
Bo według tego, co zapowiadał Jacek, no to miał być zabijaką, który pokonuje w dziesięć sekund Matiego Murańskiego.
No, chyba nikt nie wierzy w to, że Jacek Murański jakby jest jakimś nie wiadomo jakim killerem.
Nie, jak to nie wierzyłeś w to?
<laughs> No nie, no przecież musiałbym, wiesz, być pierdolniętym, żeby w to wierzyć, nie?
Słuchaj, słyszałem, że były jakieś bójki na trybunach, ale nie wiem, co się działo, ty na pewno wiesz.
Tak, e, Szeliga z Denisem Załęckim. Chodzi o to, że chyba, że Szeliga coś tam, wiadomo, gadał na Denisa, no i Denis chciał skonfrontować to, żeby powiedział mu to w twarz, nie?
Robić dymy na konferencji, a przy tym nie robić nikomu krzywdy, a to jest troszkę coś innego niż to, co się działo wczoraj. Bo wczoraj to była zwykła patologia. No ja jeszcze nigdy nikogo nie uderzyłem. Ogólnie mam coś takiego w głowie, że u mnie uderzyć kogoś to już jest taka naprawdę mm, ostateczność, którą kurwa unikam jak ognia, bo wiem, z czym to się wiąże i jakie to ma konsekwencje. A wczoraj, e, wczoraj była taka sytuacja, że ja ogólnie myślałem, że z Denisem jestem e, kolegą.
Uuu, Alberto, live jest jak coś, tygrysie.
Kurwa, mnie pomyliłeś z Alberto?
Aha, siemano. Live jest jak coś, pomyliłem was. Kurde, pozakrywani, siemano. Siemano, goryle.
Jedziemy, mordzia.
A jak?
Ej, wjeżdżam na peron jak towar na rejon. Piątki się dzielą, się kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy. Może się skończyć aferą. Ej, ej, szybko wyłapał na ryj.
Ależ to była ekspresowa robota na koniec gali Fame szesnaście. No widzimy krwotok z nosa Tromby. Leje się ciurkiem, najprawdopodobniej doszło tam do złamania.
To jest złamany nos, to jest na sto procent.
Dziękujemy za oglądanie. No i nie.
Fame ma dla was niespodziankę. Specjalny gość.
Znalazłem się tu jak zwykle w swoim życiu przez przypadek, bo wszystko w moim życiu dzieje się przez przypadek. Sebastiana Fabijańskiego w tej klatce i w tym oktagonie już nigdy nie zobaczycie. Zobaczycie moje alter ego, który tutaj zrobi to, co powinno zrobić. No.
E, podpowiesz, zdradzisz coś więcej, co to za postać?
To będzie nawiązanie do klasyki filmowej, ale gwarantuję, że Będzie to, co tak naprawdę ludzie i po co tu przychodzą. Po rozrywkę. I to, wiesz, po to, po to się to robi.
Powiedz mi jeszcze, Fabijański został tutaj zapowiedziany.
Tak, to, to będzie moc zadymiarz, nie? To mogę już powiedzieć w tej chwili, że to będzie moc zadymiarz, to jest niezły świr.
To jest pytanie, czy twoja postać kojarzy Władcę Piekieł, Adriana Polaka, Wiewióra, którzy są tutaj już, no umówmy się, od samego początku prawie.
Nie.
No to powodzenia.
No. Szczypczyki ci kupię ty na, na galę, ty.